Cześć, witamy na kanale Lejdis.
I dzisiaj robimy Food Makeup Challenge.
Cii, więc zapraszamy. Mamy tutaj curry, papryka, dżem, mąka, cukier, e, przyprawa do piernika, miód i Nutella. Więc spróbujemy coś wykombinować.
Właśnie tak się zastanawiam, jak curry nałożyć. To będzie fajnie pachniało. A później facet się nad tobą nachyla i mówi: o, jak ty pachniesz, sweet, chciałbym cię schrupać.
Gdzie moje, gdzie moje jedzenie?
Ja biorę na oczy miód. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Żeby był właśnie taki efekt, e, jak na sesjach zdjęciowych robią.
O, tak.
Piernik i curry. Hmm. Nie, chyba podkładu z tego nie zrobimy. Nie wiem, jak tobie wychodzi, ale...
Paciaja.
I na to na górę będę nakładać przyprawę do piernika. Spróbuję, jeżeli będzie fajnie, to będzie.
O, ja już, y, nie wiem, czy widać, mam y, od razu takie bardzo dziwną maskarę na oczach z miodu.
Tak, tak.
Przypomniało mi się kocenie w tym, w gimnazjum.
Tak?
Też kazali się czekoladą malować.
A, widzisz.
Nie sądziłam, że jeszcze raz kiedyś to zrobię, powiedziałam, że to był ostatni raz, <laughs> kiedy dałam się czekoladą pomalować.
Ja przed chwilą czytałam, że strasznie teraz w trendzie jest czerwony makijaż powiek, więc...
Serio?
A.
Tak, coś mam z okiem.
Nie, dla mnie to jest wyzwanie po prostu niesamowite.
Ale wiesz co, mąka to nie jest taki głupi pomysł. Czytałam o tym, że niektóre dziewczyny naprawdę używają mąki jako pudru.
Co, jako puder? Nie, sypka jest, więc z wodą musi być.
Biorę taki malutki pędzelek. Yy, biorę tą samą chyba do piernika, bo mam jasne brwi, yy, przyprawę. I muszę namoczyć ten pędzelek, który jest taki sztywny jak ja w łóżku.
No faktycznie, wcale się nie wyróżnia, nic.
Bardzo dobry podkład.
Świetny. Taki.
Dobra, robię contouring.
Nie wiem, czy mąka nadawała się pod oczy. Chyba nie.
Wyglądasz jak do takiej sesji jakiejś na, na zimę.
No.
Wiesz, zamiast, zamiast śniegu dać mąkę.
Ty, nie jest tak źle, wiesz co?
Tak?
No.
No ja ci powiem. Jakbyś pomalowała się samo tym, samopalaczem.
Kto chce zrobić efekt opalonej cery, proszę nakładać Nutellę. I don't know how it works, but we will see.
Dobra, to teraz zrobimy brwi czekoladą. Myślę, że nic tu innego <laughs> nie utrzyma się. No, kontury też można zrobić czekoladą.
Bo jak wzięłam wodę, to mi spada.
Ja bym się, ja bym się obawiała jednak trochę robić kontury, bo
Dobra, ja tutaj zrobimy słodką papryczkę na ustach.
mam skórę podatną na uczulenia.
Mm, ja będę teraz słodka, tak naprawdę słodka.
Ja też.
U.
O, jakie masz brwi!
O, jakie masz kontury!
Ojejku, jak ty wyglądasz, kobieto!
W takim razie co, z dżemiku bym zrobiła to ja.
Co tu jeszcze można? Chyba wezmę z ciebie przykład.
<laughs> Rumieńce. No i rusałeczka, dziewczyneczka. <laughs> No piękny jest mój makijaż.
Dobra, to jest, to jest niezdrowe jakieś.
A słuchajcie, musicie to bardziej wsmarowywać w twarz, bo szybciej, no bo to się wchłania i później ta polenizna jest taka nierównomierna. To wygląda jak kupa na twarzy.
<laughs> I teraz na miasto.
Idę na miasto.
Możemy spróbować jakiś kolor zrobić. Czyli nakładamy na całe usta.
Ja bym chodziła cały dzień głodna.
No dobra, jeszcze mam cukier. To jeszcze cukier trzeba wykorzystać jako y, cień do powiek.
Jest fajnie, możecie to używać na imprezę, bo to daje efekt takich błyszczących ust, większych, no i oczywiście nawilża.
Utrwalę wszystko mąką. Może mąką z wodą jeszcze spróbujemy.
No i w przypadku um, jakiegoś fajnego faceta to zawsze pocałunek będzie, będzie bardzo słodki.
Od razu przykleję się do was.
Tylko weź i znajdź stylizację. <laughs> Takiego...
Do tego wszystko ci pasuje, ja ci powiem.
No, w sumie racja.
Mm.
Co nie dobierzesz to.
Tak, co nie dobierzesz, to będzie super.
Na oczy możemy użyć jeszcze em, z góry namiot, czyli macie miód, taki jak jeżeli robicie jak ja, no to jeszcze możemy wziąć cukier, żeby były takie brokatowe oczki.
Teraz rozświetlacz.
Czym się rozświetlasz? Cukrem może, o! Nie? Ale wiem, rozświetlacz to miód, tak jest. Też zaraz dodam.
Teraz przechodzimy
O, pokaż.
do różu.
Wow!
Tak, ja to potrafię.
Jakie to wszystko jest błyszczące.
Jakie usta robisz czerwone?
Ja zrobiłam takie mm, pomarańczowe.
Na pewno zamieniłabym produkty kosmetyczne na produkty spożywcze, na make-up, ale to oczywiście w domu, żeby nikt nie widział tego.
Po to, żeby mieć taką fajną frajdę z malowania i móc szybko zjeść.
Ja bym tylko korzystała z miodu i cukru, bo to wiem, że jakoś tam skrabuje usta.
Skarbuję, nie wiem, czy skarbuję. To mi po prostu leży tam.
Tak oczyszcza.
Fajna zabawa. Ale na jakieś takie wyjścia poważniejsze, na czerwony dywan by się nie sprawdziło, myślę.
Nie, na czerwony dywan już się nie sprawdzi. <laughs>
<laughs> Dziękujemy Wam za oglądanie. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.
Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobało i koniecznie zaglądajcie na nasz instagramowy profil. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!